Bardziej zbliżoną religią do duchowości takiej prawdziwej, więc
Znaczy to bardziej system filozoficzny niż religia, nie?
no natomiast, natomiast no jak spotkacie kiedyś kogoś, to będzie mówić, że tam gdzieś przypomniał sobie jakieś, jakieś, yy, gdzie będzie mu to jakieś takie bliskie wcielenie, no, bycie zwierzęciem czy coś i będziecie czuli, że on to, on to czuje, nie negujcie tego. Prawdopodobnie macie duszę ziemską przed sobą, pewnie to przechodził, więc, więc no to jest jego rozwój, nie? To jest jego rozwój. Zresztą dzisiaj to i tak nie ma żadnego znaczenia, także
No nie ma, no.
Mi się kiedyś w ten, y, w sesji pojawiały takie jakby wcielenia szamańskie. Nie wiem, no chodzi o to, że y, na przykład szaman się in, integrował, nie wiem, z byciem niedźwiedziem, tak? Chciał się czuć jak niedźwiedź i tam wtedy mogło się tak nakładać pewne elementy, nie?
tak, to jest do odreagowania. To jest jak najbardziej do odreagowania. A propos na przykład szamanizmu, to tu jest też bardzo fajna rzecz do odreagowania i, i, i na przykład system praktyk, który występuje też w innych rzeczach. Uważać na to. Pierwotnie szamani byli uważani za swoistego rodzaju uzdrowicieli. Na pewno świetnie znali się na ziołach, na pewno znali się na, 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 na tych ziołach też się znali.
Świetnie.
Znali się świetnie na anatomii i tak dalej. Z drugiej strony w szamanizmie panuje przekonanie i pojęcie, że wiedzę, mądrość duchową czerpie się, że tak powiem, z kontaktu z przodkami.
Mhm.
I tu się zaczynają schody, ponieważ tak naprawdę ich praktyki dążą do posiadania kontaktu z przodkami.
Kontakt duchowy.
Co to znaczy? Z duchami.
Duchami, no.
I teraz jeżeli zaprogramujemy podświadomość, że duchy mają tą moc, mądrość, no to umieramy, odradzamy się, ale myśmy przekonań nie zmienili, a podświadomość jest wieczna, więc ona dalej kontynuuje swoje przekonania.
Mhm.
I tutaj właśnie istnieje to niebezpieczeństwo, że jak taki człowiek sobie tego ma te obciążenia, sobie tego nie odreaguje, a on zacznie od razu praktykę od otwierania się na intuicję, no to zgadnijcie, na co się otworzy. Na kontakt z duchami. Będzie miał, jak ja to czasami się śmieję, masę przewodników duchowych <laughs> różnego kalibru.
Duchowy, duchowy.
<laughs> Dlatego, że jego podświadomość w to wierzy, że tam jest ta mądrość, moc, nie jest zainteresowana wyższymi wibracjami, ona jest żądna świata duchów.
Czyli może mieć skojarzenia z tymi duchami na przykład, tak?
Będzie podłączać się pod duchy i
Intuicja związana z intuicją.
I te głosy będą mówić do niego.
będzie czerpać, z nich, będzie próbować czerpać z nich mądrość i moc, co daje świetne podwaliny do możliwości opętania na przykład, nie? Zwodzenia i tak dalej.
Ale jak on się do tego podłącza, to te głosy mówią wtedy do niego.
Różnie. W zależności jak jest podłączony.
Tutaj już wchodzimy właśnie w działanie, gdzie człowiek może sferę, sferę, że tak powiem, podpowiedzi astralnych uznać za intuicję. A są duchy, które potrafią to wykorzystać.
A jak długo się oczyszcza takie intencje do tej intuicji?
Aż się oczyści.
Aż oczyścisz.
A jak poczuję, że oczyściłam?
Aż oczyści.
To znaczy, że skończyłaś.
<laughs> Ale no jak to poczuję, że co, że...
Poczujesz wtedy intuicję, to jest tak, jakbyś mnie teraz zapytała, a no nie wiem, czy piłeś, czy ten, czy znam, nie znam herbaty mango.
Mhm.
Jak, poczu-, jak, jak, jak to będzie, jak poczuję herbatę mango? No, no jak napijesz się, to poczujesz.
No tak, bo jak się nie... Okej.
Trudno mówić o czymś, czego nie czułaś, wiesz, także nie chcę ci tworzyć następnych wyobrażeń.
Wyobrażenia, no właśnie.
No. Bo twój umysł to przetworzy na wyobrażenia, proszę?
Opowiadał mi Leszek, opowiadał mi Leszek, że zadzwoniła do niego znajoma o drugiej w nocy powiedzieć mu, że się właśnie oświeciła i że on jest pierwszą istotą, którą o tym wie.
Prawda.
<laughs> A za dwa tygodnie mu dzwoniła z wariatkowa, bo w pantoflach szła pieszo do Paryża i w szlafroku.
Czy w pantoflach pieszo?
W pantoflach i w szlafroku szła pieszo do Paryża.
No to jest właśnie, to jest typowy efekt takiego właśnie oświecenia, kochani, i kontaktu z intuicją. Na pewno jestem przekonany, że duchy nią ładnie kierowały na wszystkie możliwe sposoby.
Czyli taki świadomy szamanizm może być całkiem pozytywnym zjawiskiem, nie?
Co to jest świadomy szamanizm?
No, wiedząc, wiedząc to, żeby nie, nie nastawiać się na czerpanie informacji od duchów, przodków i tak dalej.
No tylko, że to już nie jest szamanizm wtedy.
Dokładnie.
Ale wie, no ale, no ale, no ale dobra, no ale znajomość ziół i korzystanie z nich, prawda, i
To już nie jest szamanizm, tylko praktyka duchowa.
No to jest znajomość ziół.
pomaganie gdzieś różnym, to to jest takie...
To nie musi być szamanizm, zielarstwo.
To nie jest zielarze uwalniasz, nie?
No to wtedy jesteś zielarzem rozwijającym się duchowo.
To nie jest szamanizm, nie? To się uwalniasz i wtedy przestrzeń na rozmowę, nie?
To się kojarzy z szamanizmem, ale to nie jest szamanizm, nie?
Żeby ona gdzieś dalej się pojawi, to może się
No, no to tak czepiałem się, że no.
W każdym razie, kochani, istnieje bardzo wiele praktyk, które dostrajają nas do sfery astralnej. I tu jest najcięższy kaliber, bo tego jest najwięcej. Jak rozróżnić właśnie świat astralny od świata intuicji? To jest, to jest tutaj bardzo takie, powiedzmy sobie, trudne dla wielu. A niestety ogrom, ogrom praktyk, no niestety dostraja nas do świata astralnego i, i świat astralny jest podzielony. On ma wiele poziomów różnego rodzaju. Są poziomy, w których przebywają zmarli, są niższe poziomy, które są bardziej demoniczne, są wyższe od świata zmarłych, które są bardziej emocjonalne, są jeszcze wyższe, które są na swój sposób nawet inspirujące, bo można tam się przyjemnie czuć, ale to jest dalej świat astralny.
Mhm. Ten wysoki astral, tak?
Tak, wysoki astral jest taką imitacją boskiego światła i w sumie w moim odczuciu jest to najniebezpieczniejsza sfera, ponieważ najbardziej złudna.
Mhm. No wiadomo, nie?
Chociaż krzywdy za dużej nie robi, ale no jak się tam dostroisz i masz przekonanie, że złapałaś kontakt z Bogiem, no to żyjesz w takiej ułudzie trochę, póki nie załapiesz, że coś nie gra, nie?
Bo w sumie no, nawet jakby ci atakowały te sfery demoniczne czy coś, wiesz, to jest niemiłe, ale to jest proste, tak, to, to tak byś miała wroga w mundurze obcego kraju przed sobą, nie?
Ale wiadomo, co to jest, nie? No, no, no.
To jest łatwe do rozpoznania. Natomiast właśnie te wyższe, to jest wyższa szkoła jazdy.
Szkoła jazdy, nie?
I bardzo wielu ludzi kojarzy właśnie te wyższe sfery astralne z boskością.
Ale Darek, jak oczyszczamy te intencje, to rozumiem, że się pojawią takie jakieś na przykład rzeczy, które są do uwolnienia, które po prostu nam blokują.
Tak.
Że się pojawią i są oczyszczeni.
Tak, pojawi się, pojawi się wkrótce pełne zrozumienie. Pojawi się zrozumienie, co, z czego i dlaczego.
Okej. Mhm.
I teraz tylko iść za tym głosem.
Trzeba też patrzeć na to, co jest przytomnym, nie? Mieć te intencje właśnie, żeby być przytomnym.
No przytomność jest częścią tego, to, to bez dwóch zdań.
No ale jak oczyszczasz.
W każdym bądź razie, w każdym bądź razie, jak to rozróżnić? No, przede wszystkim astral nie ma, ma moc sprawczą, ale do pewnego momentu. Na tyle, na ile ten jego świat emocjonalnych wyobrażeń pozwoli. Potem jest granica, której się nie przekroczy. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli inspirują nas stamtąd jakieś istoty, załóżmy sobie, i to też powiem, że tam są różne istoty. Najwięcej istot jest zagubionych. To jest największa masa istot wystraszonych, zagubionych, które z jakiegoś powodu nie chcą iść dalej. Powinny, tam jest światło, w które powinny wejść i iść dalej. One nie idą, bo się boją. Boją się z różnego powodu. No wystarczy, że były w jakimś systemie religijnym wychowywane, umierają, a tam jest zupełnie co innego.
Mhm.
One się teraz boją. Nie daj Boże, jeszcze były wychowywane w systemach, gdzie tam uczono o piekle, niebie i tak dalej. Prawie każda dusza ma coś na sumieniu, to jest oczywiste.
Mhm.
Więc boją się potem kary, więc tym bardziej w to światło nie wchodzą.
Aha, nie chcą dalej przejść, po prostu się stoją.
Dużo dusz ma sprawy niezałatwione, po prostu gdzieś tam trzymają się żyjących, konkretnych żyjących, chcą te sprawy załatwić, to ich też trzyma. No i te dusz, tych dusz jest najwięcej.
Albo żyjący trzymają ich.
Albo żyjący trzymają ich.
A na przykład nasi e, opiekunowie, aniołowie, opiekunowie, to oni są ze świata astralnego czy z którego?
Nie, z reguły moim zdaniem opiekunowie, to, to widzisz, tu jest też bardzo szerokie spektrum, bo z mojego punktu widzenia, jeżeli mówimy o prawdziwym opiekunie, to jest dla mnie oświecona istota.
Oświeceni wszyscy chyba, nie? Dusze oświecone. Oświecona istota
Ale znam ludzi, których mówię o opiekunach, a mówię rzeczywiście o istotach astralnych.
Mm.
I te istoty nazywają opiekunami. Tu trzeba bardzo uważać.
Mhm.
Natomiast są, pamiętajcie, że to są takie same istoty jak my, tylko z jedną drobną różnicą. One nie mają ciała, a my je mamy. Więc mają różne charaktery. I dobre, i niedobre. Są złośliwe, wredne, a są też, są też dobre, są, tak jak mówię, najwięcej zagubionych. Ale są też cwane. Są też cwane istoty tam, które się lubią bawić, bardzo się lubią bawić. Na przykład lubią się podawać za inne istoty. Bardzo często istoty dostrojone do astrala nagle mówią, że mają objawienia, widzą Jezusa, Maryję, Bóg wie co tam jeszcze, a to inne istoty się bawią.
Tak, tak, tak.
W astralu, świat jest, astralny jest światem emocjonalnych wyobrażeń. Tam stworzyć wyobrażeniowe złudzenie to jest błahostka, to jest tak proste, że to się w głowie